Japonia ma Tokio Tower, Francja ma wieżę Eiffla, a my mamy wieżę radiostacji w Gliwicach, do której właśnie zmierzam. 6, 6, 20, sobotka. Lecę samochodem z prostego względu. Trzeba zrobić zakupy w drodze powrotnej, bo no jutro analogicznie niedziela, <laughs> inaczej to nie działa. No ale zakupów się nie zrobi, to każdy o tym dobrze wie, tak to teraz w Polsce jest. Chyba że dla bogaczy na stacji benzynowej albo w jakiejś żabce. Ale mniejsza z tym. Wieża z 1925 roku i tyle historii. 111,1 metra wysokości, największa budowla, czy też konstrukcja drewniana w Europie całej. Ły, trochę obudowana. No ale jakby nie było, to jest drewno i nieraz pewnie by kogoś podkusiło, żeby to podjarać. Szczególnie, że na górze jeszcze jest kilkadziesiąt podobno anten. Zooma nie ma, drona nie ma. Cóż pozostało? Timelapsiki. <laughs> Czy też właściwie jeden. Tylko się muszę gdzieś dobrze ustawić, żeby było słońce widać i wieżę. No ale jest wymiarowa. Być może porównywanie tej wieży do wieży Eiffla jest trochę przesadne, bowiem tamta jest 3 razy wyższa i myślę, że kilkadziesiąt razy większa. Tam można pod nią przychodzić, wjechać sobie do góry na restaurację. Mimo wszystko ta raz, że jest pod nosem, a dwa, naokoło nie jest dość zielono. Ludzi nie brakuje, którzy się wylegiwują. Też tu pół godziny timelapsika robiłem, więc no, można sobie przyjść i z familią, że tak powiem, posiedzieć i pooglądać, bo na pewno warto.
No i to by było tyle w temacie. Zawijam do domu. Tak więc dzięki za oglądanie. Do następnego. Sayonara.